Nazywam się Anna Kołacka, znajdujemy się aktualnie w mojej tymczasowej pracowni. Nową przestrzeń aktualnie remontuję. I rozpoczynając od tego, że właśnie tym głównie się zajmuję w czasach zarazy, ale też pracuję w piwnicy w domu dzięki lampie fotograficznej, mam jako takie światło. Robię formy, tworzę, maluję, a zauważyłam, że wirus wpłynął na pewne nowe projekty i na tytuły nadawane obrazom. Co do oczekiwań wobec konkursu, to myślę, że przede wszystkim chciałabym, by otworzył mi jakieś nowe możliwości, może pozyskałabym jakieś kontakty, wystawiła się, pokazała się w jakimś prestiżowym miejscu, poza samym BWA oczywiście, tylko bym chyba oczekiwała. I idolem, któremu chętnie dałabym pracę, to Lars von Trier lub Angelika Markul. Wiedząc, jeśli chodzi o wpływ ze zjawisk historii sztuki na mnie, na moją twórczość, to myślę, że dużo odegrał Color Field Painting i obraz Marka Rothko z traktowaniem obrazu jako oddychającego organizmu i żywotnością koloru, mimo że to jakby to, co robię, odbiega od niego, to tak musiała wskazać. Studia, ze swoich studiów stworzonymi jestem zadowolona. Trudno mi mówić inaczej, bo gdy na niej pracuję ciągle, ale żałuję, że nie skorzystałam z pewnych możliwości, które ona dawała, czyli nie pojechałam na żadne stypendium zagraniczne. Sporo różnych projektów realizowałam, ale nie takie długoterminowe i to bym zmieniła.